Witam na kanale Leśna Kraina. Wita Wojtek Wojty Włodarczyk. Rozpoczął się sezon jesienny, czyli grzybobranie. A co my wiemy o grzybach? Postaram się Wam przekazać i pokazać wielorodność gatunków grzybów w lasach. Rosną one wszędzie. I na drzewach, i na mchu, i pod mchem, na zgniłych pniach. Postaram się Wam to pokazać. Miłego oglądania. Nieodłącznym elementem każdego ekosystemu leśnego są grzyby. Grzyby rozkładają bardzo dużej ilości materii organicznej wytworzonej przez rośliny i zwierzęta. Wiele zwierząt posila się grzybami, dlatego nie niszczmy tych, którym się nam nie podoba. Nie niszczmy muchomorów, nie niszczmy innych psiaków, w cudzysłowie oczywiście tak zwanych, bo te grzyby mają duże znaczenie. O, mamy hubę na pniu, na kawałku gałęzi odpadłej od drzewa. Obok rosną zaraz jakieś inne grzyby. O, tutaj też się coś schowała, jakaś olszówka. A tu napotkałem akurat muchomory chyba najbardziej groźne. Muchomory sromotnikowe. Ale też ich nie niszczę. Niech sobie rosną. Jakąś rolę spełniają. A tu mamy jakąś norę i w tej norze, proszę, przy tej przy wejściu i purchawka, i jeszcze jakieś tam grzybki sobie rosną. Norka zakamuflowana. Ciekawe, czyja to jest, jakiego zwierzęcia. Nie chcę przeszkadzać. Grzyby mają pod spodem blaszki, a niektóre mają rurki, które wyglądają jak gąbka. Grzyby wyrastają wszędzie. Proszę, przykład nawet na drzewie. Olszówka sobie wyrosła. A tu kolejna, proszę.
No i tutaj również pod paprociami cała kolonia grzybków. Oczywiście niejadalnych dla nas. O, i tutaj też widzimy na starej gałęzi połamanej również już zaatakowały ją grzyby i sobie pięknie rosną. I gałąź dzięki tym grzybom za parę lat będzie próchnem rozłożonym na części pierwsze. O, i tutaj jaka piękna kolonia grzybów po starym pniu. Też nazwy wam nie podam niestety. A tutaj trafiliśmy na coś pięknego. Proszę, jakie piękne podgrzybki, no. A obok rosną takie dziwne grzybki. No, ale raczej tego nie będziemy jeść. Tu, no i tutaj też. Ale te nas interesują. Piękne, prawda? Różnorodność grzybów w lesie jest przeogromna. Co rusz jakiś inny gatunek spotykam. O, a tutaj jaka piękna surojadka. A tutaj jakie małe podgrzybki rosną piękne. Proszę, jeden, drugi, trzeci. Tu kolejna kolonia grzybów, ale już całkiem innych też. No, witam jeszcze raz na zakończenie. Tyle by było na temat moich grzybków w lesie. Teraz ja się biorę za zbieranie. Jak się podobało, to łapka w górę. Do zobaczenia. Wszystkich pozdrawiam, wszystkich miłośników lasu. Dbajcie o naturę. Naprawdę. Przyroda jest coś pięknego i bez niej sobie nie damy rady. Na pewno. O! Dzięcioł czarny czy drze. Na zakończenie. No i co? Przepiękny jestem. Ale niestety muszę pójść do koszyka.